Mimo że samotność czasem pojawia się, nie mam ochoty na późniejsze etapy relacji damsko-męskich. Dzisiaj jest wtorek, 24 września 2024 roku. Mimo że samotność czasem pojawia się, nie mam ochoty na późniejsze etapy relacji damsko-męskich. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi samotności i różnych etapów relacji damsko-męskich. Przyszło mi do głowy, że gdyby życie człowieka było utworem muzycznym, samotność byłaby jego główną melodią. Ważne jest, aby nauczyć się cieszenia się nieuniknioną samotnością, która towarzyszy ludziom przez całe życie. Na szczęście współczesne społeczeństwo ludzkie zapewnia nam wyjątkowo szeroki zakres wyborów służących celom rozrywkowym. Przykładowo urządzenia mobilne z połączeniem internetowym, na których niezliczona liczba gier mobilnych jest darmowa i dostępna do pobrania, są przypuszczalnie na wyciągnięcie ręki w codziennym życiu. Z drugiej strony znalezienie drugiej połówki wydaje się dobrym rozwiązywaniem problemu samotności. Uważam, że sześcioma istotnymi etapami relacji damsko-męskich w konwencjonalnym społeczeństwie ludzkim są przyjacielskie rozmowy, randki we dwoje, związek romantyczny, małżeństwo w sensie cywilnym, wydawanie na świat potomstwa oraz wychowywanie potomstwa. Jednak obecnie mogę przyjąć tylko pierwsze dwa z powyższych sześciu etapów. Waham się, czy należy przyjąć trzeci etap, a ostatnie trzy z nich są wciąż dla mnie niewyobrażalne. We współczesnym społeczeństwie chińskim czwarty etap jest powszechnie postrzegany jako bardzo ważny. Obiegło chińskie media społecznościowe takie dramatyczne przysłowie, które przetłumaczyłbym na polski jako wszystkie związki romantyczne, które nie działają w dążeniu do celu wzięcia ślubu, to łobuzerskie zachowania. W rzeczywistości w marcu już zrobiłem coś uwzględniającego pierwsze dwa etapy. Podczas mojej wycieczki do Warszawy wybrałem się na pierwsze spotkanie ze swoją przyjaciółką Gosia, które sprawiło wrażenie, jakby było randką we dwoje.